Pies, który znaczy pasywnie, pokazuje mi miejsce. Tutaj w uszczelce jest niewielka przerwa. Jak widzicie, pies się zatrzymuje, zaznacza wydobywanie się substancji jednej z tych, na które ona jest nauczona. Po otwarciu kontenera zobaczymy, co to faktycznie jest.
Poza najnowocześniejszym sprzętem funkcjonariusze z Gdańska zdecydowali się użyć też psa służbowego. Teraz są już przekonani, że w kontenerze znajduje się coś podejrzanego.
Co, otwieramy?
Otwieramy, tak.
Otwieramy kontener. Z tego, co widzimy na pierwszym planie, są kartony z plecakami. Ale może być to typowa zastawka, także zobaczymy, co jest głębiej. No, nasze przypuszczenia się potwierdziły. Tak jak widzimy, brak oznaczeń naszą banderolą krajową akcyzową, także świadczy to o tym, że to są papierosy, które miały być wprowadzone nielegalnie. Trafiając na rynek, naprawdę uszczupliłaby znacznie należności celno-podatkowe. Bardzo grube przestępstwo. Dobra, słuchajcie, tak jak widzicie, mamy plecaki, ale pewności nie ma, co jest w głębi. Musimy teraz to wszystko załadować z powrotem. Zabieramy cały kontener na magazyn depozytowy. Tam rozbierzemy cały kontener na części pierwsze, wszystko wyładujemy. Wtedy będziemy mieli rozeznanie, co faktycznie jest. Na chwilę obecną wiemy, że są papierosy, może będzie, będą narkotyki, może będzie broń, tego nie możemy w tej chwili określić. Jedziemy właśnie za kontenerem, który będzie przeładowany na naczepę ciężarówki. Po załadowaniu na ciężarówkę udajemy się do magazynu depozytowego, gdzie dokonamy rewizji towaru, wyładujemy cały towar. Jesteśmy na czele tego konwoju, za nami jedzie kontener. Istnieje prawdopodobieństwo, iż w kontenerze tym znajdują się papierosy o znacznej wartości. Jest niebezpieczeństwo, że ktoś, kto stoi za tym procederem, mógłby chcieć te papierosy nam odebrać, że tak powiem. Dlatego co do zasady jest przyjęte, iż przy znacznych ilościach należy konwojować taki towar. Także jakieś dziesięć minut powinniśmy być na miejscu, no i przystępujemy wtedy do wyładunku.